Pod pojęciem Wenusjanina w świecie astrologii określa się człowieka, w którego kosmogramie urodzeniowym znajdziemy silne oddziaływania planety Wenus, a więc liczne aspekty Wenus do innych planet czy punktów astrologicznych. Z punktu widzenia losu jednostki najistotniejsze są aspekty Wenus ze Słońcem, Księżycem, Ascendentem, Medium Coeli, Merkurym i Marsem. Im więcej aspektów Wenus do wyżej wymienionych punktów oraz obiektów astrologicznych znajdziemy w danym kosmogramie urodzeniowym, tym silniejsze oddziaływanie tej planety na osobowość i losy człowieka. Silny wpływ planety Wenus na charakter człowieka przejawia się jako pragnienie osiągnięcia w życiu harmonii, przyjemności, luksusu, a także przyjaźni i miłości. Osoby tego typu zwykle dążą do harmonijnego ułożenia swoich relacji z innymi ludźmi, mają wrodzony zmysł piękna, a także lubią obcować z przyrodą oraz podziwiać dzieła sztuki. Czują się dobrze w świecie uczuć i kontaktów międzyludzkich oraz w bliskich związkach i miłości. Można powiedzieć, że Wenus harmonijnie postawiona w horoskopie urodzeniowym wpływa na wysoki poziom inteligencji emocjonalnej właściciela horoskopu. Ludzie urodzeni z dużym wpływem tej planety zwykle mają też dobry i rozsądny stosunek do pieniędzy i stanu posiadania. Starają się zrównoważyć w swoim życiu wartości etyczne, uczucia oraz sprawy materialne. Wiele osób z silnymi wpływami Wenus znajdziemy w świecie artystów i twórców, a także w zawodach, w których można wykorzystywać bliskie kontakty towarzyskie na przykład w handlu, reklamie i marketingu, social mediach czy w świecie dyplomacji. Pozytywny wpływ Wenus skłania urodzonych do przestrzegania społecznych reguł i zasad. Osoby takie doceniają ładne otoczenie oraz spokojne życie w dobrobycie. Lubią także wygody, luksus, pieniądze i korzystanie z uroków życia. Często obdarzeni są dużym urokiem, atrakcyjnością, gracją oraz prowadzą bogate życie towarzyskie. Najsilniej pozytywne oddziaływanie planety Wenus odczują urodzeni z aspektami Wenus do Słońca, możliwa koniunkcja lub półsekstyl. Osoby tego typu zwykle odznaczają się harmonijnym i zrównoważonym charakterem, powszechną sympatią otoczenia, darem oczarowywania, zdolnościami dyplomatycznymi oraz pragnieniem wdrożenia w życie swoich społecznych ideałów. Silna potrzeba tworzenia, pomnażania majątku oraz dążenia do luksusu łączy się u nich z odczuwaniem harmonii i życiowej pełni, dlatego najczęściej są to ludzie bardzo aktywni. Powyższe cechy ułatwiają zdobycie społecznego uznania w ramach swojej grupy zawodowej. Osoby z aspektami Słońca z Wenus znajdziemy często na wysokich stanowiskach w świecie polityki, dyplomacji czy administracji państwowej. Harmonijne aspekty Wenus z Księżycem wpływają pozytywnie szczególnie na życie uczuciowe i towarzyskie. Zwykle cieszą się oni dużą sympatią otoczenia, są lubiani oraz prowadzą szczęśliwe i harmonijne życie rodzinne.
Harmonijne aspekty Wenus z Merkurym wpływają szczególnie pozytywnie na harmonijną komunikację z innymi ludźmi, poczucie humoru i zdolności towarzyskie. Aspekty tego typu procentują we wszelkich pracach związanych z komunikacją z ludźmi, jak na przykład dziennikarz, nauczyciel, prezenter czy specjalista od kontaktów z mediami. Harmonijne aspekty Wenus z Marsem dają urodzonym z tymi aspektami duże możliwości twórcze oraz namiętność i powodzenie w związkach. Harmonijne aspekty Wenus z Jowiszem przynoszą w życiu duże sukcesy materialne, luksus i pieniądze. Zwykle osoby z takimi aspektami są ludźmi sukcesu, którzy lubią działać na dużą skalę oraz korzystać z uroków życia. Najczęściej są otwarci i towarzyscy oraz potrafią wykorzystywać pojawiające się okazje. Warto zaznaczyć, że także w przypadku planety Wenus mogą pojawiać się negatywne cechy charakteru, które najczęściej wynikają z trudnych aspektów tej planety, czyli opozycji i kwadratur Wenus do innych obiektów astrologicznych. Może pojawiać się wtedy zbyt duże zamiłowanie do luksusu i dążenie do zdobycia łatwych pieniędzy. Inne możliwe cechy negatywnego oddziaływania Wenus na charakter człowieka to lenistwo, bierność, trudności w porozumieniu z innymi ludźmi, lekkomyślność, nadwrażliwość czy kłótliwość. Urodzeni mogą być nadmiernie uwodzicielscy oraz nadmiernie korzystać z uroków życia, co może prowadzić do pojawienia się różnych dolegliwości i chorób na długo przed osiągnięciem wieku starości. Więcej ciekawostek ze świata astrologii i nie tylko znajdą Państwo na stronie poradnia astrologiczna kropka p l.